Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w szybkim filmiku informacyjnym e, na moim kanale. W tym filmiku chcę was poinformować, że e, zostały ostatnie minuty, ostatnie godziny, ostatnie dni do zadawania pytań do filmiku Q and A, który niedługo wleci na kanał e, i nagram go razem z Emoską, także jeżeli chcecie zadać mi jakieś pytanie od zawsze, bądź jakieś wam się nasuwa, albo macie wątpliwości co do jakichś kwestii, śmiało zadawajcie pytania. Wystarczy wejść na kanał Buczyński Vlog w zakładkę społeczność i tam jest post właśnie dedykowany do zadawania pytań do filmu Q and A. Wystarczy na-, napisać pytanie w komentarzu, a my z Emoską w filmie rozwiejemy wszystkie wątpliwości, a w szczególności na te najbardziej ciekawe, na które jeszcze nie było odpowiedzi. Także mam nadzieję, że zadacie ich całkiem sporo, że sporo będzie materiału do nagrania. Na sam koniec chcę was e, zaprosić do mojego sklepu C Z T W K kropka P L, które założyłem za pomocą platformy TakeDrop. W opisie macie link do sklepu oraz drugi link do zakupu pięciu gotowych sklepów, czyli <laughs> biznes gotowy od zera. Macie zniżkę pięćdziesiąt złotych, jakbyście chcieli. Polecam oczywiście. Nic nie robię, a biznes e-commerce, yy, leci dobrze. Yy, zapraszam Was również na mojego Instagrama oraz na Instagrama Emoski. Także zostawcie suba i widzimy się już niebawem w filmiku Q and A. Także pa pa, czołem.